Mój stary star przez mój mnie wiezie kraj. Przy drodze bar, a w barze pasta z jaj. Mój stary star ze Starachowic wóz. Na rękach smar, a w kierownicy luz. Mój stary star na pace wozi gruz, a czwarty gar nie pali dawno już.
Witam, jesteśmy w Wąchocku. E, moim gościem jest Maciej Pawlus, e, uczestnik e, czwartego zlotu Legendy Stara w Starachowicach. E, jest szczęśliwym e, posiadaczem samochodu Star trzynaście czterdzieści cztery. Jest to pojazd doświadczalny. Mógłbyś powiedzieć nam kilka słów o tym samochodzie?
Jest to samochód Star trzynaście czterdzieści cztery, został zbudowany w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Jest to samochód o zupełnie innej, nowej konstrukcji od swoich poprzedników. Został zbudowany na nowej ramie nośnej, nowych mostach napędowych. Posiada koła tysiąc czterysta, czyli większe niż Star dwieście sześćdziesiąt sześć. Silnik turbodoładowany, też głęboko zmodernizowany, kabina odchylana i został zaprojektowany szczególnie dla wojska.
Mój nowy star po strasznych jeździ dziurach. Nie pęka nic, resory ani rura. Mój nowy star z napędem na dwie osie, straszne kopyto po polu i po szosie. Mój nowy star na desce sześć klawiszy, sześć halogenów, w kabinie air condition.
Jest to samochód prototypowy, został zbudowany na całkowicie nowej ramie nośnej. Jak tutaj możemy widzieć, jest wyższa o cztery centymetry od ram wcześniej stosowanych w pojazdach marki Star. Zostały tutaj zastosowane też nowe, nowo skonstruowane mosty napędowe. Są szersze o dziesięć centymetrów od mostów Stara dwieście sześćdziesiąt sześć. Tak jak widzimy, ogumienie tysiąc czterysta, jest to bieżnik specjalny, specjalnie zrobiony na warunki pustynne i poligonowe. Ogumienie tysiąc czterysta R dwadzieścia Continental Condor. Tylny most mamy z blokadą mechanizmu różnicowego, załączaną elektropneumatycznie. Silnik turbodoładowany o mocy oficjalnie stu osiemdziesięciu koni, ale z tego co wiadomo mi od kierowców testowych Wojskowego Instytutu Techniki Pancernej ma w granicach dwustu koni mechanicznych. Kabina jest odchylana, mamy łatwy dostęp do silnika, co tutaj już mogę zaprezentować.
Kabina posiada podwójne zabezpieczenie, podwójne ryglowanie. Najpierw musimy ją odbezpieczyć wewnątrz samochodu. Tutaj mamy drugie zabezpieczenie. Tak, i tutaj mamy serce pojazdu, silnik T trzysta pięćdziesiąt dziewięć M D K. Oznaczenie. Jest dość mocno e, zmodernizowany od swoich poprzedników. Może przejdziemy z drugiej strony, tam więcej widać. Dobra. Jest to silnik e, nowej konstrukcji, głęboko zmodernizowany od swojego poprzednika, oznaczenie e, T trzysta pięćdziesiąt dziewięć M D K. E, mamy tutaj zastosowany zupełnie nowy kolektor ssący, większy, dzięki któremu mamy większy zapas powietrza zastosowanego do silnika, dzięki czemu też mamy, e, możemy uzyskać większą moc. Tak jak mówiłem, silnik oficjalnie miał mieć, gdyby samochód wszedł do produkcji, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Z tego co wiem od kierowców testowych Wojskowego Instytutu Techniki Pancernej, moc tego silnika oscyluje w granicach dwustu koni mechanicznych.
Mój nowy star to gwiazda supernowa. To jest kometa, rakieta terenowa. Mój nowy star po mlecznych ćwiczy drogach. Na drodze tej furmanka chłopi krowa. Mój nowy star po dołach na ich krzakach. Trenuje już do rajdu Paryż-Dakar. Mój nowy star to gwiazda supernowa. To jest kometa, rakieta terenowa.
Tak, siedzimy teraz tutaj na stanowisku kierowcy. Deska rozdzielcza też jest nowo skonstruowana, w sumie jest podobna jak w Starze jedenaście czterdzieści dwa. Mamy tutaj rozszerzony panel sterowania napędami oraz przystawką odbioru mocy. Samochód ma pięciobiegową skrzynię biegów, czyli mamy pięć biegów szosowych oraz pięć terenowych. Reduktor mamy sterowany elektropneumatycznie, załączany jest tym przyciskiem. Już mamy biegi terenowe. Mamy tutaj też system przygotowany pod wyciągarkę. Mamy załączanie przystawki oraz sterowanie wyciągarką przód-tył. Tutaj mamy również luz skrzyni rozdzielczej.
Napęd przedniego mostu włączamy też przyciskiem na desce rozdzielczej oraz blokadę tylnego mostu, która jest załączana tym przyciskiem. Dla bezpieczeństwa, żeby z niej korzystać, e, trzeba trzymać ją cały czas przyciśniętą, aby, aby działała. Podczas gdy przycisk puścimy, blokada automatycznie się wyłącza.
No to co? Może zobaczymy, jak pracuje serce tego samochodu, jak, jak pracuje silnik.
Oczywiście. Oczywiście jeszcze zabezpieczymy kabinę. Co, przejedziemy się rundę? Tutaj tylko!
Dobra, Maciej, powiedz mi, jak się stałeś posiadaczem tego samochodu?
E, samochód, e, tak jak mówiłem, e, kupiłem z Wojskowego Instytutu Techniki Pancernej i Samochodowej w Sulejówku. E, dowiedziałem się o nim e, z tekstów, które, które wyczytałem kiedyś, prawda, w pewnych książkach o e, samochodach prototypowych z F S C.
No i tak próbowałem znaleźć jakiegoś dojścia albo informacji o tym samochodzie. Niestety mało było wiadomo, wiedziałem tylko, że jest w Instytucie Techniki Pancernej w Sulejówku. No, udało mi się skontaktować tam z dyrekcją i po pewnym czasie udało mi się, udało mi się go nabyć. Także samochód stał w dwadzieścia lat nieużywany w garażu, prawda? Na szczęście stał w zadaszonym, w zadaszonym miejscu, w ciepłym, także jego, jego stan jest praktycznie jak nowy.
Powiem szczerze, że fantastyczna sprawa poczuć po latach ten dźwięk, e, przejechać się starem, bo to jest po prostu w człowieku w krwi. E, ja mogę powiedzieć tylko tyle, że zazdroszczę, że jesteś posiadaczem tego samochodu i z drugiej strony jestem spokojny, że jest w twoich rękach, ponieważ jako jedyny egzemplarz testowy pamiętam go, będąc, mając jeszcze jako uczeń praktykę na zakładzie doświadczalnym, jak stał w szeregu innych samochodów i wygląda tak, jak dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat temu.
Tak, dokładnie. Samochód jest utrzymany w bardzo dobrym stanie dzięki temu, że był garażowany przez, przez cały czas. No i na bieżąco, na bieżąco konserwowany w trakcie użytkowania, w czasie testów. No i na szczęście trafił w dobre ręce. Będę go wykorzystywał jedynie do, do jazd na zloty różnego rodzaju, szczególnie samochodów ciężarowych. No i chciałbym też zachęcić wszystkich właścicieli, którzy posiadają jeszcze samochody marki Star, ale nie tylko, prawda, polskie, polskie marki, szczególnie samochody ciężarowe, do uczestnictwa w różnego rodzaju zlotach, prawda, pokazywaniu się na Facebooku, na różnych innych portalach, bo jest to naprawdę fajna rzecz, a dzisiaj przepisy są takie, że dla właścicieli pojazdów zabytkowych, prawda, są bardzo, bardzo duże zniżki, także nie jest to aż tak kosztowna, kosztowna zabawa.
A z tego co wiem, co mi powiedziałeś, jeszcze jesteś posiadaczem kilku innych egzemplarzy, kilku innych starów. Jakie to są?
Tak, to jest, to jest w sumie taki flagowy pojazd w mojej może skromnej kolekcji, bo posiadam dwieście czterdzieści cztery R S, czyli jest to wersja rolnicza specjalna z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Tak dodam, że tych Starów dwieście czterdzieści cztery R S wyszło tylko dwa tysiące sztuk około. Była to wywrotka, dwustronna wywrotka, dla, szczególnie dla rolnictwa i leśnictwa. Z napędem na cztery koła, z reduktorem, także też bardzo dobrze sobie daje radę w terenie.
Korzystając z okazji, chciałem podziękować wszystkim uczestnikom, którzy przyjechali na zlot Stara do Starachowic. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że koszty paliwa i dojazdu są to niebagatelne kwoty, dlatego wielki szacunek dla Was i wielkie podziękowanie. Ale Tobie przyznaję pierwszą nagrodę publiczności. Jeżeli się ze mną zgadzacie, poproszę o lajki, bo to wygrałeś dla mnie osobiście i uważam dla większości ludzi Dzisiejszy konkurs, bo to jest najfajniejszy, najlepiej zachowany egzemplarz tego zlotu. Pomimo że pan Mazur zrekonstruował samochody i przyjechał na pokaz Unistarem czy Starem, który brał w rajdzie Paryż-Dakar udział, ale to są repliki, a tu mamy oryginał, oryginał, który się zachował do dziś. I tak jak powiedziałem, jest w dobrych rękach. Do zobaczenia w Starachowicach na kolejnych zlotach. Dla Ster-em przez świat Sebastian Markowski i
Pawlus Maciej.
do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.
Dziękuję. Chciałbym jeszcze w imieniu tutaj swoim podziękować wszystkim uczestnikom zlotu Legendy Stara, szczególnie tym, którzy swoimi samochodami przyjechali po kilkaset kilometrów na kołach. Bardzo serdecznie im za to dziękuję i naprawdę mam nadzieję, że nasza ekipa, czyli tutaj klubu Team Star F S C, będzie się trzymać razem i będziemy się rozwijać.
Mój nowy star po mlecznych ćwiczy drogach. Na drodze tej furmanka chłop i krowa. Mój nowy star po dołach gna i krzakach. Trenuje już do rajdu Paryż-Dakar.
Nowy star to gwiazda supernowa, to jest kometa, rakieta terenowa.
Mój nowy star po mlecznych ćwiczy drogach. Na drodze tej furmanka chłop i krowa. Mój nowy star po dołach gna i krzakach. Trenuje już do rajdu Paryż-Dakar.